Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj taki materiał dość nietypowy, bo będzie rozpakowanie lub jak to woli z angielska unboxing gry, na którą czekaliśmy z Andrzejem, który to film filmuje <laughs> i macha ręką. Czekaliśmy ponad 2 lata. Kampania na Kickstarterze gry Darkest Dungeon, bo o niej mówię, czyli planszowej wersji jednej z najlepszych gier roguelike'owych. Ta kampania rozpoczęła się bodajże w listopadzie roku 2020. No i teraz po 2 latach otrzymaliśmy takie, o jakie wielkie pudło, w której znajduje się jeszcze kilka innych pudeł, które zaraz wspólnie rozpakujemy. W wielkiej paczce były 3 mniejsze z grą podstawową, z tak zwanym strong boxem, czyli tym, co się nie zmieściło w pudełku, ale też jest grą podstawową, dodatkiem The Crimson Court, czyli Karmazynowy Dwór oraz figurką muszkietera, z tego co wiem. Jak widzicie, wszystko jest jeszcze w folii, więc biorę nóż i będziemy teraz to odfoliowywać i patrzeć, co jest w środku. Zaczynamy od pudełka z grą podstawową. I cóż o niej wiemy, że jest to gra kooperacyjna dla od 1 do 4 osób, w której będziemy zmierzać się, będziemy starać się pokonać zło w najmroczniejszych podziemiach. Wobec tego nóż i tniemy już. Najwyżej to sobie później przyspieszymy. Jeśli, moi drodzy, słyszycie dziwne odgłosy w tle, to dlatego, że buszują koty. Więc tak pudełko wygląda bez folii i otwieramy. Uwaga, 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 uwaga. Olsz powoli schodzi. Cóż mamy w środku? Mamy podziękowania dla wspierających. Mamy zapowiedź innej gry. Six, the board game. Nie wiem, co to jest. Chyba jakaś gra taktyczna. Mamy wypraski z elementami podziemi oraz także tekturowe postacie. Mamy piekielnika, krzyżowca, no ogólnie postacie, które występują w grze. Na razie żadnych figurek, ale to się <laughs> zmieni za momencik. Co tutaj jest? Wszystko oczywiście rysowane w klasycznym stylu graficznym tejże gry. Tutaj mamy kafelki podziemi. Wielkie, grube, jest ich kilkanaście. Karty naszych postaci. Pewnie później to rozpakujemy także. Nie ma figurek, chciałem powiedzieć. Nie ma figurek na razie. Talia kart. Nie wiem z czym. Kości.
Specjalne. Mamy 10-ścienne, mamy 6-ścienne i tyle, tak? Nie ma 8-ścienne. 10 i 6-ścienne, ale ze specjalnymi znaczkami. No i w tym pudełku nie ma figurek w ogóle, więc znamionuję, że są w kolejnym. Tu są, podejrzewam, talie poszczególnych postaci. Tak sądzę. Zresztą zobaczmy, co jest tutaj napisane. Chyba tak, to są karty akcji, jak tak mi się wydaje, jest kilka talii poszczególnych postaci. I co tu jest jeszcze? Jeszcze jakieś karty. Dużo, dużo kart. Oraz także przybornik małego handlarza narkotykami, czyli w torebki foliowe, ale z napisem Darkest Dungeon, żeby nie pomylić niczego. To jest w pudełku pierwszym. Na razie je odsuwamy i robimy miejsce dla pudełka, w którym, jak sądzę, znajdują się figurki. Uwaga! Otwieramy znowu. Koty miauczą. Folia schodzi. Wszyscy się cieszą, bo tutaj prawdopodobnie będą figurki, a później się okaże, że największa ściema ostatnich lat i w tej grze zapowiadanej z figurkami nie będzie żadnych figurek. Uwaga.
12 seconds later.
O proszę, ale Andrzej będzie miał malowanie. Gdybyście zobaczyli radosny uśmiech na jego przystojnej twarzy. Proszę bardzo. Jest tego bez liku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, czyli jest 50 ponad figurek tutaj. I w tym jest drugi poziom.
Czyli tutaj mamy ponad...
Ponad 100 figurek.
A nie, nie ponad 100, bo one chyba są inaczej troszkę.
Nie, no tu niektórych jest więcej nawet.
Ale są...
Jest ponad 100 figurek.
Generalnie. Cała ferajna wesoła.
Także wszyscy są. To zobaczmy jeszcze przy okazji. Zróbmy małą przebitkę, <laughs> może nie przebitkę, przejście na kolejne pudełko, w którym prawdopodobnie jest bonusowa, specjalna, wyjątkowa figurka, którą można było zdobyć tylko wspierając tę grę, chociaż tak pewnie pojawi się również dla innych osób tak, czyli muszkieter. Mamy muszkietera, figurkę, muszkieterkę.
Muszkieterkę.
Wow.
Okej, o, jest.
Muszkieterka. Jest jej karta, tak wygląda, od razu można teraz na jej przykładzie zobaczyć, jak wyglądają karty postaci.
Mhm.
Jest też jej tekturowa figurka, można tak powiedzieć.
Jestem ciekawy, po co są te tekturowe figurki w sumie.
Może, żeby, nie wiem, w zastępstwie, może nie wszystkie wersje będą mieć figurki normalne. No i chyba karty akcji, tak sądzę, że to są karty akcji. Już widzieliśmy talię tych kart dla innych postaci. Dobrze, to możemy na razie muszkieterkę schować, bo okazuje się, że jest druga warstwa jeszcze figurek.
To będą chyba te większe giganty.
I tutaj będą chyba potwory jakoś, monstra wszelakie.
Zobaczmy tego olbrzyma.
Zobaczmy, czy to jest olbrzym, którego nic się nie ima. Uwaga, otwieramy. I tutaj mam... O, jest bardzo fajna jedna rzecz, chciałbym pokazać. I tutaj do tej kamery, bo mamy dwie kamery, moja ręka macha tutaj. I mamy tutaj. Co jest bardzo dobrą rzeczą? To. Czyli jak mają być ułożone.
Jak mają być ułożone.
Jeśli kiedykolwiek kupowaliście gry planszowe ostatnio wydawane z figurkami, to wiecie, że później dojście do tego, gdzie poszczególne figurki mają w wyprasce się znajdować, stanowi zabawę logiczną samą w sobie. Tutaj mamy uproszczenie tego i mamy tutaj monstra.
Tak, to jest chyba tylko jeden level chyba.
I tutaj jest tylko jedna warstwa, tak.
Wow.
Andrzej się cieszy.
Gigant.
Już wie, że jego miłość do malowania nie umrze.
No jest tutaj nawet ostatni boss.
Dobra. No i zostało jeszcze jedno pudło z dodatkiem Karmazynowy Dwór. To on występuje też w wersji cyfrowej, Andrzej?
Tak, jest.
Bo ja w niego nie grałem. Mnie interesują zasady. Problem jest taki, że do tej pory nie znalazłem w tych pudełku zasad gry. I to jest... A to były koty. I to jest mały problem. Tutaj są zasady do The Crimson Court i spis wszystkich elementów, które się znajdują. Jeszcze pokażę.
Tutaj jest chyba tylko list ten miłosny.
Tutaj jest list tylko, list miłosny i reklamówka.
No to nie.
Natomiast instrukcja jest dostępna, wiem, w wersji cyfrowej, bo ją pobrałem, jeszcze nie patrzyłem, co tam jest. No i tak, mamy kolejne kafle.
Tylko jakie duże, wiesz?
Bardzo duże są te kafle. Ale nie,
To są praski w sensie, czy...
to nie są wypraski, to jest cały kafel. Taki jeden to jest cały kafel. Więc no, niech to nas nie zwodzi, jeśli chodzi o jakość gry, że duże kafle nie przekładają się na dobrą jakość gry, bo pamiętamy grę, na którą bardzo razem z Andrzejem czekaliśmy, czyli Dark Souls. I tam też są duże kafle. <laughs>
Niestety w ogóle ta gra powstała, smutne to. Ale przynajmniej są figurki.
Trochę są ładne, no niektóre są ładne, niektóre są ładne.
Ładne tylko.
Mamy karty bossów, bardzo ładne, przykładowe.
Mhm.
Przykładowe karty bossów. Mamy i jeszcze jedne karty. Wydaje mi się, że to są karty akcji bossów, a to są karty ich, nie wiem, umiejętności. Nie znam jeszcze zasad. W weekend będziemy grę poznawać
Nie, tutaj są chyba bossy w ogóle, wiesz, jako bossy.
jako bossy.
Musisz odwrócić tylko, widzisz?
Tak, widzę jakiś szczurogator. Kolejne karty. Karty misji, quest jest napisane.
The feasting and revelry would last for weeks at a time. Great stone tables were set with such an abundance of rare delicacies that we would stuff ourselves until the exotic became mundane.
No i mamy figurki. Mamy figurki, mamy trzy warstwy, nie. Więc tak, mamy jakieś stwory.
Mhm.
Nie będę może już tu...
Bazowe są komary.
Komary. I tutaj mam jedną wypraskę, ale taką dziwną. Znaczy nawet nie wypraską, tylko wytłoczkę w zasadzie. O. Bo tu są duże rzeczy i małe rzeczy w jednej. Trudno się to zdejmuje bardzo i jest to nieprzemyślane, a nie. Po prostu jest taśma miodowa, która to blokuje. Uważajcie, drogie dzieci, że tu jest pułapka w postaci taśmy miodowej oraz figurki. Proszę bardzo. Natomiast niestety nie ma informacji o tym, jak powinno się je układać. Ta informacja jest tylko na pudełku z dużymi bossami, więc trzeba by...
Jest jeszcze na pudełku tym z podstawki drugiej.
Okej, więc trzeba będzie sobie zrobić zdjęcie zapewne tego, albo będziecie mogli skorzystać z tego filmu. Korzystajcie do woli, oglądajcie go, klikajcie, polubiajcie, komentujcie, podawajcie dalej. I ogólnie bawcie się z tym filmem jak chcecie. Wkładamy z powrotem to i to i przyjrzyjmy się jeszcze jakiemuś przykładowemu kafelkowi, żeby
Z mojej strony jest ok.
nasza próba rozpakowania była jak najbardziej efektywna.
Czy mogę już mówić, tak?
Więc weźmy tak. Chodźcie tutaj do mnie, do taty.
No to super. To powiedz mi, kiedy mogę już mówić.
Kostki już pokazywaliśmy. Wezmę, zobaczę, jak się nimi turla.
Bo to jest mikrofon przy mnie, więc cały czas mnie dobrze słychać, prawda?
To jest bardzo ważne, jakiej są jakości.
Tam widać na górze powinieneś widzieć na.
Tak, nie jest. Poczekaj, ja sobie ten mikrofon twój wzmocnię tutaj.
No, całkiem miłe w dotyku, ciekawe wzory. Trzeba będzie później spojrzeć na ich rozłożenie. Bardzo wyraźne są dziesiątki. I bardzo lubię ten krój pisma. On jest wykorzystywany także z tego, co kojarzę, przy Dungeons and Dragons nowych, prawda? Akurat ten, albo bardzo podobny, ale podobny dość.
Nie, tam jest inny.
Dobra, schowajmy. I zobaczmy, co jest w przykładowej talii.
Zobaczmy, co jest w przykładowej talii. Mówię Wam, że bardzo się cieszę, że otwieramy teraz, no może nie na żywo, ale że otwieramy przed kamerami, bo mamy z Andrzejem dużo gier, które są na strychu i jeszcze nie przeszły przez tę próbę inicjacji i nie zostały jeszcze rozpakowane, dlatego nie mamy jak w nie grać. A teraz rozpakujemy i zagramy zapewne. Uwaga, co my tutaj mamy? Mamy curio, czyli rozmaite przedmioty, które możemy znaleźć chyba.
Mhm.
Tak, mamy Alchemy Table, Eldritch Altar, żrące się koty, karty pułapek, czerwone takie. Tutaj, karty pułapek. I coś jest jeszcze takiego i chyba, nie wiem, karty pomieszczeń. To wszystko jest opisane w instrukcji. Jak już mówię, omawiam te karty nie znając instrukcji do gry, która dopiero kilka dni temu się pojawiła. Jeszcze jej nie czytałem, grę kupiłem w ciemno. Tak więc w razie czego, jeśli się okaże, że była kiepska, no to cóż, bywa ryzyko związane z tym hobby, że czasami kupuje się rzeczy w ciemno i czasami nie wychodzi. Jak na przykład moja bieżnia Cat Walk którą kupiłem w ciemno, a teraz stoi w garażu. Jakby ktoś chciał odkupić ode mnie bieżnię, to po dobrej cenie sprzedam. Dobra, sprawdźmy jeszcze, co się znajduje w takim oto pudełeczku. Tylko nie tak. No, jest, wyszło. Dobra. Co to są za karty tak skryte przed nami? Jester. To są przeciwnicy, prawda, Andrzeju? Czy to są przeciwnicy?
Pokaż.
Jester.
Nie, to są bohaterowie.
Highwayman. To są przeciwnicy. Highwayman to jest bohater?
Tak.
Tak, a rzeczywiście, Bounty Hunter, rzeczywiście, to są bohaterowie.
Czyli to są karty skilli ich.
Pewnie tak. Albo jakichś wydarzeń, piekielnica i tak dalej. Więc to są karty bohaterów jakieś. Dobrze. I zobaczymy sobie jeszcze przykładowy kafelek. Karty bossów już patrzyliśmy. No. Otwórzmy sobie przykładowe kafelki. Nic się nie stało, nic się nie stało. Wszystko pod kontrolą. Ok. Proszę się nie obawiać noża w mojej ręce. Takie rzeczy się zdarzają. O, a więc kafle. Całkiem grube. Wydaje mi się, że będą dobrze na stole siedzieć. Tak jest. I będzie można z nich konstruować naprawdę rozbudowane pomieszczenia. Nie wiem, czy tak można, czy tak po prostu ułożyłem przypadkowo. Raczej tak trzeba będzie to zrobić. O, w ten sposób. A może jeszcze inaczej. No w każdym razie kafli jest dużo.
One są dwustronne. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Łącznie z sześcioma z dodatku to jest 20 kafli dwustronnych, 40 rodzajów terenu mamy w grze i szalejące koty także. No i tutaj są jeszcze wypraski z wioską. Tu mamy kowala, poszczególne poziomy, mamy opactwo i tym podobne. Sanitarium, czyli szpital dla obłąkanych. I co jeszcze? No i jeszcze figurki tekturowe postaci. I to wszystko, co możecie znaleźć w pudełku, w pudełkach z grą Darkest Dungeon. Jeśli chodzi o samą rozgrywkę, to może uda nam się coś w weekend najbliższy zagrać i jeśli zagramy, to na pewno podzielimy się wrażeniami, a tymczasem dziękujemy serdecznie, zapraszamy do polubiania, subskrypcji, dzwoneczków, komentarzy i tym podobnych. Trzymajcie się, na razie!